Śląskimi to też jest kilkadziesiąt kilometrów ładnych.
Tak, dokładnie. A powiedz mi, słychać mnie z szumami czy bez szumu?
Leciutki szum, leciutki szum, ale wyraźnie wszystko słychać.
Okej, nagrywam filmik taki pokazowy. Jeszcze raz jakbyś mógł powiedzieć, skąd nadajesz?
Wodzisław Śląski.
Babią Górę z mojej tutaj okolicy Krakowa. Ja spróbuję do ciebie zrobić zajączki. Ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale ja spróbuję do ciebie zrobić zajączki na Kraków, jakbyś mógł popatrzeć. No masz dużo do podejścia. Powiedz mi, czy tam jeszcze jest gdzieś śnieg leży, czy już można iść normalnie, czy trzeba mieć coś, jakieś zabezpieczenia?
To nie, żadnych zabezpieczeń, nie warto. Tutaj dosłownie ze cztery metry trzeba przejść, przejść w takim żlebie, troszeczkę łata śniegu taka została, ale to jest dosłownie na pięć kroków, także nie ma sensu.
Dzięki. No ja tutaj jestem w takim miejscu, gdzie widzę Babią Górę i sobie zajączki w kierunku Babiej Góry robię.
Się tutaj się rozglądam, patrzę po horyzont, no nigdzie nic nie widzę, niestety takie troszeczkę mgliste, mglisty horyzont jest.
Dobra, nic tak mocno nie obserwuj. Ja sobie tutaj ustawiam statyw i będę teraz celował przez jakieś pół, y, do minuty, do dwóch minut będę celował. Może zobaczysz jakiś dziwny, mocny błysk z daleka od strony Krakowa.
Dobra, dobra, to jeszcze z minutę poczekam, powypatruję i zaraz ruszam dalej do góry. Bo my będziemy razem z Pawłem na górze, także będziemy cię wołać i wypatrywać już ze szczytu.
Dobra, ustawiam sobie statyw dokładnie i już zaczynam przez jakąś minutę. Nie musisz wypatrywać mocno, ale jak zobaczysz jakiś, jakiś błysk na horyzoncie od strony Krakowa, no to będę ja.
Dobra, dobra, nie do końca jestem pewny, gdzie jest Kraków, ale widzę tutaj wszystkie okolice, cały horyzont, także...
Ładnie Cię słyszę na pięć. E, także pozdrawiam i dzięki za łączność.
Tak jak wczoraj się zapowiadałeś z Mogielicy, to, to, to widzę, że dzisiaj realizujesz plany. Bardzo fajnie, e, odbieram cię pięć pięć. E, ja myślę, że jak już będziesz, będziesz na szczycie, pewnie za jakieś, za jakąś chwilę, to nie wiem, czy będę przy radiu, natomiast e, chętnie posłucham. E, no i dobrze, e, widziałem e, filmiki, powiem ci szczerze, na Facebooku z wczoraj chyba, albo mi się to jakieś stare wyświetliły, natomiast już zbadałem temat Radio Teamu. Fajna inicjatywa, także e, mega mi się radiowóz podoba. <laughs> Chyba to najbardziej i marka, model i wypowiedzenie. Powodzenia, no i słońce, słońca.
Dzięki. W takim razie krótki filmik będzie na fanpage'u zarzucony. Pozdrawiamy ekipę Radio Teamu i do usłyszenia. Z tej strony Paweł Babia Góra.
dwa siedem trzy, dzięki.
Będzina.
Będzin, Będzin odbieram za szumami, ale odbieram Będzin na antenę.
Paweł Babia Góra, tutaj taką trójeczkę teraz mam, pewnie się tam gdzieś przemieszczacie.
Jestem pod Babią Górą, trzydzieści metrów, dwadzieścia metrów pod Babią Górą. Czy mnie odbierasz? Na, na trójeczkę mnie odbierasz. Ja ciebie odbieram, w zasadzie no szumy są, ale idzie.
No teraz coś się poprawiło, ja też tutaj zmieniłem trochę pozycję, właściwie to tutaj <laughs> z bloku, z okna nadaję, bo mam ładny widok na Babią Górę. Jestem z Będzina, mam na imię Przemek. No słuchaj, no, no na czwóreczkę ta łączność, bardzo ładnie nam to poleciało.
Fajnie, Przemek, pozdrawiam z Babiej Góry, sporo stacji się nakłada, do usłyszenia. Filmik nagrywam, będzie na Radio Team, na fanpage'u Radio Teamu.
Fajnie, dzięki za łączność. W takim razie powodzenia w zdobywaniu siedemdziesiąt trzy. Hej, jestem na nasłuchu.
Paweł Babia Góra, zgłoś do Michał Katowice.
Michał Katowice, odbieram cię, odbieram cię, trochę mniej szumu niż od Przemka, także lepiej to troszkę idzie.
Cześć, witam Cię, ja tu Cię cały czas mam na piąteczkę w Katowicach, hałda Kostówna, hałda Kostówna.
Okej, dzięki za raport w takim razie. No troszkę szumi, ale bez problemu na P M R C Motorola to idzie.
Tak, tak, Motorola robią robotę. E, szumić, szumić może wiatr, wiesz, bo tutaj u mnie się poderwał, mam nadzieję, że wy tam będziecie mieli trochę. E, z mojej strony również Motorola C osiemdziesiąt dwa, hałda Kostówna, Michał Katowice. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i życzę udanych łączności.
Dzięki, pozdrowienia z Babiej Góry, do usłyszenia. Filmik będzie na fanpage'u Radio Teamu.
Chciałeś.
Eee, dużo stacji się na, nakłada. Proszę o podanie imienia.
Tadeusz, Tadeusz, doleciałeś.
Okej, Tadeusz, Tadeusz, okej. Paweł Babia Góra, szczyt Babiej Góry. Jak mnie odbierasz? Bo ja cię odbieram bardzo dobrze, bez szumów.
No, częstotliwość w kierunku Huty.
Miejscowość Podwilk, tak u podnóża Babiej Góry.
Okej, jeszcze raz Tadeusz króciutko, bo tutaj dużo stacji się nakłada. Skąd jesteś?
Wieliczka, Wieliczka, koło Krakowa.
Fajnie, Tadeusz, Wieliczka koło Krakowa, bez problemu, na y, pełny zegar. Dzięki, pozdrawiam. Czy jest może ktoś do mnie? Tu Paweł, szczyt Babiej Góry.
Wojtek Podwilk.
W-
Jestem na potrójnej.
Wojtek, Wojtek, Podwilk, Podwilk, tak? Proszę na antenę.
Tak, dokładnie, Podwilk. W linii prostej dzieli nas jakieś siedem, może osiem kilometrów. Miejscowość Podwilk u podnóża Babiej Góry. Nie wiem, czy kojarzysz.
Mniej więcej tak, pozdrawiam w takim razie. Lekki szum jest, ale naprawdę lekki szum. Pozdrawiam. Kto jeszcze do mnie? Tu Paweł, szczyt Babiej Góry.
No, breko, breko, jest potrójnej.
E, z potrójnej, z potrójnej wchodzisz.
Bardzo dobrze cię słyszę, a ty mnie? No, pozdrawiam, z tej strony Andrzej, Q T H Lipnica tutaj. Powiedz mi, jak mnie tam odbierasz.
Okej, ale kolego z potrójnej, jak masz na imię? E, kolego z potrójnej jeszcze raz powiedz, jakie imię?
Już cię, kolego, z potrójnej nie, nie odbieram.
Piotr, słyszysz? Mam na imię.
Jeszcze raz imię, potrójna. Musisz nacisnąć najpierw nadawanie i chwilkę odczekać, dopiero mówić później, ale chyba Piotr, tak?
Tak.
Piotr potrójna, dobra, dzięki za informację, pozdrawiam w takim razie. Bez szumu wchodzisz. E, Okej, czy ktoś jeszcze jest do mnie? Tu Paweł, szczyt Babiej Góry.
No witaj Paweł, tutaj Norbi, Wolbrom, słyszę cię tak na piąteczkę. I Piotra z potrójnej również słyszę bardzo dobrze.
Okej, Norbi, cześć. E, Wolbrom, Wolbrom, okej, pod, e, Wolbrom, e, odbieram cię też bezproblemowo, bardzo, bardzo czysto, bez szumów. Pozdrawiam w takim razie, wymieńcie sobie raporty między potrójną, okej?
Breko, breko.
Piotr z potrójnej, słyszysz mnie?
Słyszę cię.
No witaj, tutaj Norbi z Wolbromia, takie czterdzieści kilometrów na północ y, od Krakowa.
Wiem, gdzie jest Wol Wolbrom, bardzo dobrze i czysto cię słyszę.
No również, dzięki za łączność.
Okej, jeszcze jedno wywołanie, tu Paweł, Babia Góra, szczyt Babiej Góry. Kto do mnie?
No, witam cię, Pawle, odbierasz mnie? Proszę do ciebie.
Odbieram cię, tylko imię podaj.
Yy, Andrzej, Andrzej Lipnica Wielka. A to tu jest blisko. Do Babiej Góry mam tam, nie wiem, z pięć kilometrów może.
Andrzej Lipnica Wielka, odbieram cię bez najmniejszego problemu. Pozdrawiam w takim razie. Bardzo duży ruch turystyczny tutaj na Babiej Górze na szczycie, ale pogoda jest prze, przefenomenalna, bym powiedział, bo w ogóle praktycznie wiatru nie ma. Słoneczko ładnie świeci, lekki chłodzik jest, ale taki przyjemny. Dzięki, pozdrawiam.
No, bo to wiesz, tam jeszcze śnieg na Babiej Górze, jak y, znajduje się na, ba y, na Babiej Górze, tak? Proszę do ciebie.
Tak, na szczycie Babiej Góry, dokładnie ze szczytu nadaję.
No to mi coś słabućko idzie, ci powiem.
Okej, pozdrawiam w takim razie i do następnych.
No, dzięki, hej.
Andrzej Lipnica, do Podwilka lecisz tutaj super.
A mógłbyś mi tam raporcik podać? Proszę do ciebie.
No raporcik to dla ciebie to takie pięć dziewięć, wiesz co, na ucho, no piąteczka, modulacyjnie super lecisz, no i sygnałowo pewnie też tutaj jakby miał S metr, no to byś zamykał skalę.
A powiedz mi teraz, y, jak to jest?
No cały czas jest yy, bardzo dobrze.
No to fajnie, dzięki. Dla ciebie tu raporcik jest y, tak samo. Tak samo, pięć dziewięć. No super, super też tutaj idzie. A powiedz mi jeszcze, z, z jakiej antenki nadajesz radyjka? Proszę do ciebie.
Nie, no nadaję, wiesz co, z Motoroli tej T osiemdziesiąt dwa. Jestem akurat za domem na takim yy, yy, wierzchołku, na takiej, wiesz co, Madejowa dokładnie góra się nazywa.
A wiem, wiem, kojarzę. No to fajnie, fajnie, cieszę się. Yy, także masz yy, antenkę, yy, nie masz jakiejś tam yy, jagi albo coś tego.
Mike Lima dwieście.